Brazylia jest jednym z największych producentów bydła na świecie. W samym zeszłym roku wyeksportowali oni blisko 3 miliony ton wołowiny, a bydła, sztuk w tym kraju jest ponad 200 milionów, czyli jakieś 3, no dobre 3 razy więcej niż w całej Unii Europejskiej. Najpopularniejszą rasą w tym kraju jest Nelore, czyli te białe bydło, które widzicie za mną. I pewnie Wam się z czymś to kojarzy. Pewnie z zebu, znanym z chociażby Indii. I te podobieństwo nie jest tutaj przypadkowe, bo to właśnie na podstawie indyjskiej genetyki stworzono rodzime brazylijskie rasy. Dlaczego? Przez podobny klimat. Tutaj europejskie rasy, tak jak Hereford czy Angus, nie za dobrze sobie radzą, bo jest dla nich po prostu zbyt gorąco. I teraz tak, jaka jest cena wołowiny w Brazylii? Tu i teraz, przy obecnym kursie dolara, który bardzo mocno warunkuje nam cenę żywca, to rolnik, u którego jesteśmy w stanie Parana, dostaje w granicach 11 reali brazylijskich, czyli jakieś 9 zł za kilogram żywca. Wydaje się, że to jest dużo mniej niż to, co dostajemy w Europie i to jest fakt. A druga kwestia jest taka, że koszty produkcji szacowane przez rolników to jest w granicach 1,30, 1 dolar i 30 centów. Czyli powiedzmy, że no powiedzmy, że 6 zł, tak? A dostajemy w granicach 9, czyli ta rentowność produkcji, szczególnie przy ekstensywnym sposobie produkcji jak tutaj, jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie. I teraz czy, zważywszy na to wszystko, czy Brazylia, czy kraje grupy Mercosur zaleją nas wołowiną? Wszystko by wskazywało na to, że przy tak niskich kosztach produkcji będziemy niekonkurencyjni. No i prawdopodobnie tak będzie. Jedyna szansa, jaką widzę, to to, że ich rodzime rasy przypominają bardziej nasze HF-y. To nie jest typ bydła, który oczekuje konsument z Włoch, to nie jest typ bydła, który oczekuje konsument z Bliskiego Wschodu. Ten, kto produkuje ten bydło, ten dobrze wie, że tamci konsumenci oczekują dużych mas, wysokiego wybicia i dużej zawartości tłuszczu. Tutaj te rasy bydła może i świetnie sobie radzą w tych warunkach, ale nie rosną tak szybko, nie mają takiej zawartości tłuszczu w mięsie, więc moim zdaniem istnieje szansa, że po prostu mimo niższej ceny nasze rynki jakoś przetrwają i zostaną zalane przez wołowinę właśnie z tego kraju. Może się mylę, a może nie. Zobaczymy, czas pokaże. Jeżeli chodzi o samą cenę, Europa nie jest i nigdy nie będzie do Brazylii konkurencyjna.